W tym odcinku Myśliwca z PL Marcin podąży tropem kłusowników i zdemontuje kilka wnyków, które pomogą mu znaleźć w lesie myśliwi. W tym programie również o tym, jak radzi sobie z kłusownictwem policja i o gorącej myśliwskiej grochówce wprost z kociołka na palenisku, którą Marcin przygotował samodzielnie. Gdy zima w pełni, myśliwi z kół łowieckich wyruszają na polowanie na wnyki. To już coroczna tradycja wielu kół łowieckich w Polsce. Marcin chce się nauczyć, jak znaleźć te śmiertelne pułapki zastawione na zwierzynę. Towarzyszą mu myśliwi z koła łowieckiego Kaczor w Kętrzynie.
Jakie zwierzęta mogą się łapać w takie wnyki?
W taki wnyk złapie się zając, sarna, lis.
Marcin zwrócił uwagę, że nie jest to pojedynczy drut, a jest to linka. Jest to splot kilku czy kilkunastu drucików cienkich.
Linka, to jest linka, to jest splot iluś tam drutów stalowych. Dobrze. Proszę bardzo, idziemy dalej szukać.
Ten niewinnie wyglądający drut zgotowałby zwierzęciu śmierć w męczarniach.
Jest następny wnyk. I to prawdopodobnie nastawiony na tego, na ten taki po prostu jedna osoba stawiała, bo seryjny wnyk taki sam jak tamte inne.
Ta sama seria jednego kłusownika.
Podobny sposób zastawiania wnyka, podobna czy ta sama linka, nisko postawiony, czyli
Taki sam materiał. Sarna.
sarna,
Sarna, zając, lis.
Sarna, zając.
Zdejmujemy.
Sarna, zając.
Zdejmujemy tego wnyka i będziemy szukać dalej. Bo być może wszystkich nie znajdziemy, ale większość to powinniśmy zdjąć.
ale przy ponowie jest szansa, że zdejmiemy wszystkie.
Bardzo dobrze by było.
Proszę bardzo, gdzie postawiony?
No, na przejściu zwierzyny on jest postawiony.
Na przejściu.
Nie jest trudno znaleźć wnyki w lesie, trzeba się tylko dobrze rozglądać.
Następny wnyk, to samo.
Tylko to drut jest, nie linka tym razem, tylko drut.
To jest drut. Tak, tym razem drut jest. Być może, że innego kłusownika może być, a być może, że i tego samego.
I znowu na ścieżce.
Na ścieżce, to jest ścieżka.
Znowu na ścieżce.
Czyli to znaczy, że kłusownicy tak naprawdę znają dobrze las i znają zwyczaje.
Znają las, bo to są miejscowi, nie miejscowi ludzie, którzy zostawiają wnyki.
A kolega łowczy obcęgów nie wziął żadnych.
Nic. Zdajmy tak. Nie wiem, nie, za Marcinem pójdziemy.
A my za Marcinem. Ślady są bardzo wyraźne, myślę, że
Marcin już wie, że świeży śnieg jest sprzymierzeńcem w tych poszukiwaniach. Wystarczy kierować się ludzkimi śladami, nawet tymi lekko przypruszonymi śniegiem, i dojdzie się do nielegalnych sideł, jak po nitce do kłębka.
Pokazuję okoliczność.
Już czochranie.
Tak.
Kłusownik wie, gdzie stawiać.
Omalowane, nie?
Tak. Dzik się obcierał. Jak zawiązany.
No to co? Zdejmujemy, tak?
Zawiązane w ten sposób, że na pewno.
Zdejmujemy tą lineczkę. I tu mały dzik do 40, do 40, do 50 gramów to nie ma szans również, żeby on uwolnił się dzika, żeby ci urwał tą linkę.
Sarna wpadnie, nie ma szans.
Myśliwi demontują wszystkie znalezione wnyki.
Jest tak mocno.
Pętla solidna była.
Kłusownictwo to nic innego jak kradzież dobra narodowego, jakim jest zwierzyna, i nie różni się to niczym od kradzieży na przykład w sklepie. Kłusownicy nie przestrzegają żadnych zasad i okresów ochronnych oraz często nie podnoszą zwierzyny z sideł, sprawiając jej powolne konanie w bólu, również z braku wody i jedzenia.
Proszę bardzo. Proszę.
To też marnowanie tuszy zwierzęcia, w tym mięsa i skóry. Myśliwi, leśnicy i miłośnicy przyrody stale dokumentują skutki kłusownictwa. Niektóre zdjęcia są bardzo drastyczne, ale dla zobrazowania okrucieństwa wystarczy choćby takie. We wnyki łapią się również zwierzęta domowe. Gdyby nie przechodził tędy człowiek, ten pies na pewno zginąłby z wycieńczenia. Różnego rodzaju druty zawieszone na drzewach znaleźć można wszędzie. Kłusownicy dobrze wiedzą, jakimi ścieżkami chadza zwierzyna i gdzie najłatwiej umieścić śmiercionośne pętle. Konstrukcja takich wnyków jest prosta. To zwykły drut lub linka przytwierdzona do drzewa z takim zakończeniem. Gdy zwierzę włoży tu łeb lub kończynę i zacznie się szamotać, pętla zacznie się zaciskać. Według prawa łowieckiego polować w Polsce można jedynie z myśliwskiej broni palnej. Celnie oddany strzał to humanitarna forma upolowania dzikiej zwierzyny, skracająca jej cierpienie do minimum. Żeby otrzymać pozwolenie na broń i prawo do legalnego polowania, trzeba zdać egzamin łowiecki i strzelecki oraz wstąpić do Polskiego Związku Łowieckiego. Gdy już jest się myśliwym i aby móc zapolować na zwierzę, trzeba otrzymać na piśmie imienne i przypisane do danego obwodu łowieckiego upoważnienie do wykonywania polowania indywidualnego. Jest to dokument od zarządcy lub dzierżawcy obwodu, np. koła łowieckiego, uprawniający do pozyskania konkretnego osobnika wedle klasy wieku, zgodnie z planem łowieckim, wymogiem zachowania okresów ochronnych poszczególnych gatunków łownych oraz zasad wykonywania polowania.
Polowanie może odbyć się tylko po wpisie myśliwego do tzw. książki ewidencji pobytu myśliwych na polowaniach indywidualnych w danym obwodzie łowieckim. W tym wpisie myśliwy określa m.in. przewidywany czas polowania i jednoznacznie określa jego miejsce. Po upolowaniu zwierzyna staje się własnością koła łowieckiego. Myśliwy, aby wziąć mięso na użytek własny, musi za nie zapłacić. Może też oddać sztukę do skupu, wówczas to skup zapłaci kołu za mięso. Każde odstępstwo od prawa łowieckiego w zakresie legalności polowania jest kłusownictwem, czyli kradzieżą. Znaleźć wnyki w lesie jest dużo łatwiej niż samego kłusownika. Trudno też często udowodnić komuś kłusownictwo bez złapania tej osoby na gorącym uczynku. Jest to jednak możliwe, gdy reaguje społeczeństwo, informując o tym fakcie od razu policję. Nie jest prosto złapać kłusownika dosłownie za rękę. Jest to zazwyczaj również niebezpieczne. Dokonało jednak tego w tym oto parowie dwóch policjantów z Komendy Powiatowej Policji w Bartoszycach, aspiranci Rafał Słupianek i Paweł Mazuro.
Jeden z wnyków był tutaj owinięty. Był to drut zwykły, metalowy, w kształcie koła, żeby zwierzyna mogła wejść po prostu. Jak będzie przechodzić, wnyk się zaciska.
Po otrzymaniu telefonu od zaniepokojonego mieszkańca okolicznej wsi, policjanci od razu pojechali na miejsce. Jednak aby ująć kłusownika, musieli być bardzo ostrożni.
Schowaliśmy się tam na górze, jak widzisz, w krzakach. Mężczyzna pozostawił rower, po czym zszedł tutaj do rowu. Nie mieliśmy, że tak powiem, wątpliwości, że to jest mężczyzna, który dokonuje kłusownictwa, więc wyszliśmy z ukrycia, zatrzymaliśmy go. Mężczyzna przyznał się do procederu, wskazał nam jeszcze dalsze miejsca, gdzie porozstawiał kolejne wnyki. Przyznał się do tego, że po prostu robił to, żeby tą zwierzynę pozyskać nielegalnie.
Ile grozi za kłusownictwo?
Do 5 lat pozbawienia wolności.
Takie enklawy, w których zwierzyna znajduje wodopój i schronienie, to idealne miejsca, gdzie kłusownik może z powodzeniem zastawić sidła. Dlatego tak ważne jest, aby będąc świadkiem takiego procederu, zgłaszać to na policję. Po wyprawie w poszukiwaniu wnyków Marcin obiecał grochówkę myśliwską na żeberkach z dzika. Wystarczy rozpalić ognisko i włożyć do żaru żeliwny kociołek, w którym grochówka ugotuje się błyskawicznie. Podstawa to woda i przyprawy jak w każdej zupie, ziele angielskie, pieprz i liść laurowy. Do gotującej się wody trzeba włożyć surowe żeberka z dzika.
Po chwili dodać namoczony wcześniej groch, a po 15 minutach warzywa, takie jak marchewka czy pietruszka i oczywiście ziemniaki. Warto też dodać kawałek wędzonki, na przykład polędwicę z dzika, która nada myśliwskiej grochówce właściwego smaku. Na koniec można dodać również opaloną w ognisku cebulę. Cały przepis Marcina na stronie www.myśliwiec.pl.
A, z pietruszką może.
A pietruszka może być.
Super. Nawet nie jest mało słona. No.
Bardzo dobra. Tak, na warunki polowe zupa pierwszorzędna.
Taka grochówka wybornie smakuje na świeżym powietrzu, a żeberka, które są jej podstawą, również. Brawo, Marcin! Na koniec w myśliwcu.pl o zwierzętach, których w warmińsko-mazurskich lasach jest coraz więcej, czyli o łosiach. Zimą te zwierzęta zrzucają poroże i tak zwane tyki można znaleźć w śniegu lub w trawie. Zima to też dobry okres, aby policzyć te zwierzęta. Co roku wspólnie robią to leśnicy i myśliwi. A w kolejnym odcinku o tym, co w lesie i na polach warto chronić, a czego nie trzeba.